Witaj w drugiej lekcji tygodnia 26 kursu A2. Dzisiaj oczywiście oprócz nowej porcji słówek oraz zdań do powtórki, tematem z gramatyki będą dwa podobne znaczeniowo czasowniki, to say oraz to tell. Oba tłumaczymy jako powiedzieć. Jednak są troszeczkę zawsze problemy gdzieś tam z użyciem tych czasowników, właściwym użyciem, więc wytłumaczymy sobie dokładnie, jak ich używać, ponieważ używamy jednego i drugiego troszeczkę inaczej. Zapraszam do lekcji. W części poświęconej słownictwu dzisiaj 8 nowych słów, 4 rzeczowniki, 3 czasowniki, 1 przymiotnik. Zacznijmy od rzeczowników. Pierwszy z nich to marriage, marriage, małżeństwo, marriage. To have a long marriage, mieć długie małżeństwo, to have a happy marriage, mieć szczęśliwe małżeństwo. Na przykład they had a long and happy marriage. Oni mieli długie i szczęśliwe małżeństwo. Na przykład tak tego użyjemy. A marriage ceremony, małżeńska ceremonia małżeńska, czyli zaślubin, ceremonia. Marriage between, tak? Małżeństwo pomiędzy tą i tą osobą. Tak byśmy mogli to też powiedzieć. Kolejny rzeczownik to a surface. Surface, powierzchnia. I często się mówi powierzchnia ziemi, tak? The earth surface, powierzchnia ziemi. Na powierzchni wody też bardzo często się mówi, tak? On the surface of the water. W ten sposób możemy powiedzieć pod powierzchnią, under the surface albo below the surface. Below i under podobne słowa, ale below znaczy poniżej, tak? Under znaczy bezpośrednio pod czymś. A smooth surface to będzie gładka powierzchnia, smooth. A flat surface, płaska powierzchnia, bądź powiedzmy coś, co teraz jest często gdzieś tam używane w przypadku powłok różnych naczyń, tak, patelni i tak dalej. A non-stick surface będzie taka nieprzywierająca powierzchnia. A non-stick surface. Kolejny rzeczownik, a pattern. Pattern będzie to wzór.
I teraz wzór na tkaninie to będzie a pattern on the fabric. Fabric, tkanina. A pattern on the fabric. Czy wzór sukienki, czy koszuli, a dress pattern, a shirt pattern. W ten sposób. Także tego słowa pattern, tego rzeczownika wzór, można używać w znaczeniu na przykład wzory zachowań, wzory postępowania jakiegoś, wzór jakiś, według jakiegoś wzoru. Czyli na przykład tutaj patterns of behavior, wzory zachowań, tak, na tej zasadzie. Kolejny rzeczownik skin. Skin to skóra, skórka. I generalnie jeśli powiemy skóra jako niepoliczalny rzeczownik, użyjemy go bez przedimka, natomiast oczywiście skórki od bananów byśmy powiedzieli, bo skin to także skórka od owocu, na przykład a banana skin, a potato skin to będzie skórka. <clears throat> Skórki to by były, prawda, już wtedy policzalne, natomiast generalnie skóra, tak, niepoliczalny rzeczownik, skin. I mówimy, jaka może być skóra, tak? Dark skin to ciemna skóra, fair skin, fair to jasna, jasna skóra, jasna karnacja. I tu jeszcze też się używa często tanned, tanned, czyli opalona, tanned skin, opalona skóra. Też użyjemy tego jako, możemy powiedzieć tak, the skin on hands, skóra na rękach, tak, the skin on hands was dry and rough, skóra na rękach jego była sucha i taka rough, czyli taka nie gładka. The skin on my face, skóra na mojej twarzy, na tej zasadzie, tak? Można też tak powiedzieć. Ale także skin to jest to coś, co w aplikacjach, programach komputerowych to jest pewien wygląd aplikacji, coś, co powiedzmy ta skórka tak zwana aplikacji, wygląd. Kolejny to będzie czasownik to capture. To capture to pojmać, zdobyć, uchwycić coś. Pojmać kogoś, czyli na przykład the police captured a dangerous man. Policja schwytała, pojmała, ujęła niebezpiecznego mężczyznę. Bądź powiedzmy też to capture odnośnie na przykład zdobyte zostało miasto, tak? Możemy powiedzieć. Natomiast tu dałem jeszcze przykład z tym uchwycić. Uchwycić na taśmie na przykład. Nie na taśmie, przepraszam, tylko na kamerze wideo, tak? Coś zostało nagrane, w tym sensie zostało uchwycone. Tak samo można uchwycić, jakiś fotograf uchwyci jakiś szczególny dla niego kadr czy ruch. I tutaj uchwycić, czy to było zarejestrowane, uchwycone na kamerze, czyli it was captured on a video camera. W ten sposób captured on a video camera. Kolejny czasownik to prefer. To prefer to woleć, preferować, tak? Czyli na przykład i jak tego użyjemy? To jest ważne, że tutaj powiemy preferuję czy wolę jedną rzecz od drugiej, czyli tu używamy tego przyimka to, czyli powiemy na przykład I prefer cycling to running, czyli preferuję czy wolę Kolarstwo czy jeżdżenie na rowerze, cycling, niż bieganie. I prefer cycling to running, czyli tu nie powiemy na przykład than, niż, ale powiemy to. Cycling to running. Jedną rzecz, to druga rzecz. Jedną od czegoś, od drugiej rzeczy. I jeszcze jak tego użyjemy, możemy też powiedzieć I prefer, na przykład preferuję nosić ubrania z naturalnych, powiedzmy, włókien. Czyli powiemy to na dwa sposoby. I prefer wearing clothes z ing, czyli forma gerund, tak? I prefer wearing clothes, I prefer doing something, albo I prefer to wear, czyli forma infinitive. Można na dwa sposoby to robić, tak? Z tym prefer. I prefer wearing clothes made of natural fibers, albo I prefer to wear clothes made of i tak dalej, zrobione z czegoś. Czyli można to z infinitive albo także z gerund. To appreciate, zwróćmy uwagę na tą pisownię, jest dość trudna. Wymowa appreciate, appreciate to doceniać, być wdzięcznym za coś. Jak tego użyjemy? I appreciate your na przykład advice. Doceniam twoją radę, tak? Doceniam twoją radę, jestem wdzięczny za twoją radę. I appreciate your offer, doceniam twoją ofertę. I appreciate your help. Jestem wdzięczny za twoją pomoc, doceniam twoją pomoc. I appreciate your help. I też w takim zwrocie często się to usłyszy I really appreciate that, tak? Czyli naprawdę to doceniam, naprawdę jestem na to wdzięczny, naprawdę to doceniam. I really appreciate that. Kolejne, ostatnie słowo to przymiotnik critical. Critical, krytyczny, tak? Krytyczny na przykład stan, że ktoś jest w krytycznym stanie, gdzieś tam powiedzmy w szpitalu. He is in a critical condition, stan. He is in a critical condition in a hospital. On jest w krytycznym stanie w szpitalu, ale także critical jako krytyczny w sensie kluczowy, tak? I critical moment to będzie taki moment krytyczny, kiedy po prostu to jest taki moment, który zaważa później o jakichś tam następstwach. A critical decision to będzie decyzja taka kluczowa, krytyczna decyzja, kiedy od niej zależy później coś później dalej, coś ważnego. A critical decision. Także krytyczny to takie coś, co na przykład uwagi jakieś krytyczne ktoś czyni, czy cały czas robi jakieś uwagi krytyczne. Powiedzmy, w ogóle krytyczna uwaga to będzie a critical remark. Remark, czyli uwaga, czyli na przykład on robił ciągle takie krytyczne uwagi. He was making critical remarks all the time. Takie krytyczne uwagi, więc tak użyjemy tego słowa critical.
Dwa czasowniki o podobnym znaczeniu, podobne znaczeniowo. To say oraz to tell. To say oraz to tell. Oba znaczą, tłumaczymy jako powiedzieć. Powiedzieć. Teraz podobne są znaczeniowo, jednak używamy ich troszeczkę inaczej. Spójrzmy, jak ich użyjemy. Najpierw to say, powiedzieć. To say używamy powiedzieć coś, dlatego formuła użycia dla tego czasownika napisałem to say something, powiedzieć coś. Na przykład tym czymś mogłoby być w zdaniu don't say a word, nie mów ani słowa. Takie wyrażenie jest powiedzmy zwyczajowo przyjęte. Don't say a word, nie mów ani słowa. To say a word, powiedzieć słowo, powiedzieć coś, czyli say łączy się powiedzieć coś. Czyli na przykład ludzie mogą mówić, co chcą. People can say what they like. Powiedzieć co chcą. To say what they like. Czasownik to say także używamy bardzo często w czasie present continuous oraz past simple. Zobaczmy, w present continuous będzie to używane tutaj opcjonalnie. Ktoś mówi, że, tak? I to że, tłumaczone na polski, używamy that. Dałem w nawiasie, ponieważ możemy użyć to that jako że, bądź nie musimy. Po polsku mówimy on. Więc zobaczmy, przyjrzyjmy się takiemu zdaniu. Więc mówisz, że to nie był wypadek. So you're saying that it wasn't an accident. So you're saying that. Więc mówisz, że. I to po polsku mówimy, więc mówisz, że, natomiast po angielsku to że nie musimy tego that używać. Możemy powiedzieć z tym bądź bez tego, czyli bez tego byłoby zdanie so you're saying it wasn't an accident. Nie musimy tego that wstawiać. W czasie simple past jest podobnie, z tym, że w czasie simple past to say przyjmuje formę dla czasu przeszłego said, said, tak? Czyli na przykład Tomek powiedział, że jest za zimno na spacer. Tom said that it was too cold for a walk. Said that, powiedział, że i oczywiście tak samo w nawiasie to that, nie musimy tego mówić i wtedy to zdanie będzie wyglądało Tom said it was too cold for a walk. Nie musimy tego that tu stawiać. Czyli w czasie simple past bardzo często. Zaraz powiem jeszcze więcej natomiast używania właściwego tego w czasie simple past, tego to say. Zobaczmy to tell. To tell także znaczy powiedzieć, ale w odróżnieniu od tego to say, gdzie mówimy powiedzieć co, to say something, powiedzieć coś, to tell łączymy z Komuś coś powiedzieć, tak? To tell somebody, tak? Dlatego tu wszędzie napisałem takie trzy formuły użycia. To tell somebody, powiedzieć komuś. Nie mówimy to tell, powiedzieć coś, ale powiedzieć komuś i dopiero, że powiedzieć komuś coś i tak dalej. Czyli tutaj będzie połączone to albo z zaimkiem dopełnieniowym, czyli na przykład powiedzieć komuś, na przykład powiedz jemu, tell him, tak? Albo będzie się łączył bezpośrednio z rzeczownikiem żywotnym osobowym, co to znaczy z nazwą określającą po prostu osobę. Chłopak, dziewczyna, dziecko, mama, tata, to są rzeczowniki żywotne opisujące osoby. Czyli zobaczmy tu formuły użycia dla tego to tell. Pierwsza, to tell somebody that, powiedzieć komuś, że, czyli na przykład powiedz twojemu przyjacielowi, że jestem zajęty. Czyli widzimy, że po tym to tell już następuje właśnie tutaj określenie właśnie tego rzeczownika żywotnego, jakaś tam osoba, ktoś. Powiedz komuś, tak? To tell your friend, powiedz komuś, powiedz twojemu znajomemu, że jestem zajęty. Tell your friend that I'm busy, tak? Tell somebody that. Drugie użycie, to tell somebody to, czyli znowu powiedzieć komuś, tak? W odróżnieniu od tego powiedzieć coś, powiedzieć komuś i dopiero by, to. I tu taki przykład, powiedz mu, by przestał. Powiedz mu, żeby przestał. Tell him to stop. Tell him to do it, tell him to stop. Powiedz mu, by przestał. I tutaj trzecia formuła, to tell somebody about something. Powiedzieć komuś i dopiero o czymś, about. Czyli na przykład lepiej powiedz twojemu tacie o naszych planach. Better tell your father about our plans. Czyli widzimy bardzo jasno, że tutaj wszędzie po tell musi być najpierw komuś coś mówimy, a tutaj say mówimy coś od razu, tak? W ten sposób. I teraz oczywiście czasownik to tell także bardzo często jest używany w czasie simple past, ponieważ mówimy ktoś powiedział komuś coś i tak dalej, więc to bardzo często mówimy o tym. I w simple past oczywiście on przyjmuje formę told, tak? Who told you that? Kto tobie powiedział to? Kto ci to powiedział? Who told you that? Powiedział komu? Tobie. Who told you? Ty nigdy mi o tym nie mówiłeś. You never told me about it, tak? You never told me w czasie simple past. Nigdy mi o tym nie powiedziałeś, tak? Nie mówiłeś. Told komu? Me, tak? Told me. Czyli w simple past tak samo tego użyjemy. Co chcę także jeszcze tutaj pokazać? Różnicę w użyciu, może taką rzecz jeszcze.
Odnośnie mowy zależnej, ponieważ jeżeli używamy to say, powiedzieć coś, w czasie simple past, czyli będzie said wtedy, tam powiedzmy ktoś coś powiedział, to jeżeli byśmy cytowali bezpośrednio czyjeś stwierdzenie, to by wyglądało tak. Tomek powiedział, dwukropek i cytat. Jestem zmęczony, tak? W ten sposób. Czyli to by wyglądało po angielsku Tom said, dwukropek, I'm tired. Ale w ten sposób nie komunikujemy się, nie mówimy w ten sposób bezpośrednio w języku, mówiąc do siebie w potocznym języku i komunikując się ze sobą, nie mówimy w ten sposób, nie przekazujemy bezpośrednio cytatu, natomiast używamy tak zwanej mowy zależnej, czyli przekazujemy coś komuś, co ktoś powiedział po prostu, tak? Ale nie cytujemy tego bezpośrednio właśnie na zasadzie cytatu, ale powiemy, że ktoś coś powiedział, czyli byśmy powiedzieli komuś tak: Tomek powiedział, że jest zmęczony. Nie cytujemy bezpośrednio, ale mówimy, powiedział co powiedział, że jest zmęczony. I to wyglądałoby tak. Tom said, powiedział, that he was tired. W ten sposób. I to that jest także tu opcjonalne. Tom said he was tired. I co jest tutaj ważne, może powiem teraz o takiej rzeczy, jak to samo zdanie powiedzieć przy użyciu to tell, tak? To tell musimy powiedzieć, komu powiedział, czyli powiemy na takiej zasadzie he told me, powiedział mi, that he was tired. He told me that he was tired. Czyli w ten sam, można powiedzieć to samo zdanie, Tomek powiedział, że jest zmęczony, używając zarówno say oraz tell w czasie przeszłym. Ktoś komuś coś powiedział, tylko że musimy tego inaczej użyć. Tom said that he was tired, powiedział co, albo he told me, powiedział komu? Mnie. Czyli tutaj trzeba tych zasad pilnować użycia. I teraz dlaczego tu jest Tom said that he was tired? Tak jak zobaczmy tutaj. He told me, nie powiemy właśnie, używając mowy zależnej, nie powiemy he told me that he is tired, powiedział, że on jest zmęczony, tak? Dlatego, że w mowie zależnej musimy posłużyć się następstwem czasów i jeżeli właśnie mówimy, używamy właśnie tej mowy zależnej, którą mówiłem, nie przekazujemy cytatu, tylko przekazujemy, co ktoś powiedział, to musimy tu następstwo czasu dać i nie powiemy tak jak po polsku, nie powiedział mi, że jest zmęczony, ale że dosłownie powiemy, powiedział mi, że był zmęczony. I tutaj nie możemy powiedzieć he told me that he is tired, ale musimy powiedzieć he told me that he was tired, mimo że to dosłownie tak w języku polskim nie brzmi, czyli nie możemy tutaj tego powiedzieć w ten sposób, ale musimy użyć następstwa czasu właściwego dla mowy zależnej. Jeszcze o mowie zależnej będziemy mówić więcej, będzie temu poświęcone lekcje na kolejnym kursie.
Powtórz za mną 8 słówek. Pierwsze. Małżeństwo. A marriage. A marriage. Małżeństwo. Powierzchnia. A surface. A surface. Powierzchnia. Wzór. A pattern. A pattern. Wzór. Skóra, skórka. Skin. Skin. Skóra. Pojmać, zdobyć, uchwycić na filmie. To capture. To capture. Zdobyć. Woleć, preferować. To prefer. To prefer. Woleć. Doceniać, być wdzięcznym za. To appreciate. To appreciate. Doceniać. Krytyczny, kluczowy. Critical. Critical. Krytyczny. Teraz powtórz za mną 15 zdań. Powiedz swojemu przyjacielowi, że w tej chwili jestem zajęty. Tell your friend that I'm busy at the moment. Tell your friend that I'm busy at the moment. Powiedz swojemu przyjacielowi, że w tej chwili jestem zajęty. Powiedz mu, by przestał. Tell him to stop. Tell him to stop. Powiedz mu, żeby przestał. Co mówiłeś? What did you say? What did you say? Co mówiłeś? Powiedział mi to wczoraj. He told me that yesterday. He told me that yesterday. Powiedział mi to wczoraj. Czy powiedział coś jeszcze? Did he say anything else? Did he say anything else? Czy powiedział coś jeszcze? Powiedział mi, że jest zmęczony. He told me that he was tired. He told me that he was tired. Powiedział mi, że jest zmęczony. Nigdy mi o tym nie mówiłeś. You never told me about it. You never told me about it. Nigdy mi o tym nie mówiłeś.
Nie mów ani słowa. Don't say a word. Don't say a word. Nie mów ani słowa. Wczoraj rozmawialiśmy przez wiele godzin do późna. Yesterday we talked for many hours until late. Yesterday we talked for many hours until late. Wczoraj rozmawialiśmy przez wiele godzin do późna. Ludzie mogą mówić, co chcą. People can say what they like. People can say what they like. Ludzie mogą mówić, co chcą. Więc mówisz, że to nie był wypadek? So you're saying that it wasn't an accident? So you're saying that it wasn't an accident? Więc mówisz, że to nie był wypadek? Patryk powiedział, że jest za zimno, by iść na ryby. Patrick said that it was too cold to go fishing. Patrick said that it was too cold to go fishing. Patryk powiedział, że jest za zimno, by iść na ryby. Lepiej powiedz ojcu o naszych planach. Better tell your father about our plans. Better tell your father about our plans. Lepiej powiedz ojcu o naszych planach. To jest dokładnie to, co powiedział. That's exactly what he said. That's exactly what he said. To jest to dokładnie, co powiedział.
Lekcja za nami. Ja zachęcam Cię do tego, by poćwiczyć sobie jeszcze użycie właśnie tych czasowników to say oraz to tell w części homework, czyli w nagraniu z zadaniem domowym. Sięgnij w kolejnych dniach po to nagranie, by sobie właśnie jeszcze poćwiczyć.